Razem ze mną tym razem jest pomocnik Widzewa Krzysztof Możdżonek. Widzew pokonał Huragana, Huragan, przepraszam, cztery do zera. Pewne zwycięstwo. W zasadzie co tu dużo więcej powiedzieć.
Mm, Na pewno mogło być większe, ale jak się strzela w pierwszej połowie trzy bramki, to później no, wkrada się to rozluźnienie. No, myślę, że jednak w tej drugiej połowie powinniśmy jeszcze dołożyć przynajmniej te kolejne trzy i wtedy można by było być w stu procentach zadowolonym, tak to jeszcze tak.
Jak wygląda atmosfera w szatni po takich czterdziestu pięciu minutach? To jest właśnie takie rozluźnienie, czy jednak trener wam mówił, słuchajcie, jest jeszcze czterdzieści pięć minut do rozegrania?
Nie no, oczywiście, że była motywacja na drugą połowę. Trener wszedł i mówił, żeby właśnie dołożyć te bramki kolejne i że jest zero zero w cudzysłowie, żeby dołożyć te bramki, ale no, no to, to siedzi w głowie, tak, że już jednak jest ten spokój, to, to, to rozluźnienie, że trzy zero i no tak jak mówię, no powinniśmy jednak dołożyć parę goli więcej w drugiej połowie, niestety to się nie udało.
Sam miałeś jedną okazję w drugiej połowie, kiedy zastawiłeś się, potem zwodem ciała z-, zmyliłeś obronę i wyszedłeś na sam na sam z bramkarzem.
No, myślę, że uderzyłem zbyt blisko środka, bramkarz się rzucił, ale zostawił nogi i nimi odbił. No niestety, no mam nadzieję, że będą kolejne sytuacje i zamienię na bramki, no.
Również w tym meczu głowa troszkę chłodniejsza niż tydzień temu, kiedy tam no niestety musiałeś zejść przedwcześnie z boiska. Jest to pełna rehabilitacja, czy jeszcze możemy czegoś więcej oczekiwać po Krzysztofie Możdżonku?
Na pewno dużo więcej. Sam, sam od siebie wymagam dużo więcej i myślę, że na dużo więcej mnie stać.
Dziękuję serdecznie, Krzysztof.
Dziękuję bardzo.
Dla Widzew T V Krzysztof Możdżonek. Dziękuję serdecznie.